Dzień dobry. W poprzedniej części pokazałem Wam, jak interpretować materiał gniazdowy, który znajdujecie w swoich budkach typu A na przykładzie gniazd sikor. Natomiast dzisiaj opowiem Wam o tym, jakie jeszcze rzeczy można znaleźć w skrzynkach lęgowych, yy, świadczące o tym, że są one wykorzystywane przez ptaki i nie tylko. Zapraszam na materiał. Oprócz materiału gniazdowego w budkach możemy często znaleźć różnego rodzaju odchody należące do ptaków, nietoperzy, innych ssaków lub też do owadów.
Odchody pozostawione przez ptaki są łatwe do rozpoznania i wyglądają tak. Są czarno-szaro-białe. Ich ilość zależy od tego, jak długo nocował dany ptak, jak też i od metabolizmu nocującego osobnika. W budkach A odchody zostawiają sikory i kowalik, natomiast nigdy nie robią tego dzięcioły czy mazurki. Po wielkości odchodów można z dużym prawdopodobieństwem rozpoznać, czy nocuje bogatka czy modraszka. Odchody kowalika są spore i wyglądają podobnie do tych zostawionych przez niektóre bogatki. Zdarza się, że w ciągu jednej nocy sikora nie zostawi w budce żadnej kupy, innym razem w ciągu jednej nocy może wyprodukować ich kilka. Niekiedy po rozkładzie odchodów można ustalić, w którym miejscu budki nocuje ptak, czy na dnie z głową wciśniętą w narożnik, czy na listewce jednej ze ścianek. Natomiast tak wyglądają odchody pozostawione przez nietoperza. Są podłużne, czarne. Przypominają odchody drobnych gryzoni i wzrokowo dość trudno je od siebie odróżnić. Ich ilość zależy od tego, jak długo budkę zajmował nietoperz lub jak dużo nietoperzy korzystało z budki. Czasami ptasia budka potrafi być zajęta przez całą kolonię nietoperzy. Wtedy warstwa odchodów może być dość pokaźna, nawet do kilku centymetrów. Te odchody to świetny nawóz, ale trzeba je stosować ostrożnie, bo zawierają bardzo dużo azotu. Z budek korzystają też inne ssaki. U mnie rzadko, ale zdarza się, że budka jest zajęta przez myszy leśne. Najczęściej zdarzało się to w budkach powieszonych nisko pośród gęstych krzaków. Ich gniazdo zbudowane jest z suchych, jak i zielonych liści, które zostały do budki naniesione. Często zwierzaki te znoszą też zapasy w postaci ziaren. U mnie była to garść nasion słonecznika, które myszki zebrały pod karmnikiem.
Czasami się zdarza, że w budkach lęgowych zamieszkają pilchy. Niestety nie mam żadnego zdjęcia tych bardzo fajnych, skocznych gryzoni żyjących na drzewach. No, trudno je zdobyć, dlatego że są bardzo rzadkie i no, no nie mam. W każdym razie, jeśli ktoś chce zobaczyć, jak wygląda zwłaszcza koszatka czy popielica, to odsyłam do, do Wikipedii i do internetu, można sobie wpisać te nazwy i, i znajdziecie. Te zwierzaki chętnie korzystają z budek lęgowych i zakładają tam swoje gniazda. Potrafią czasami przynieść właśnie też jakieś nasiona do środka, je sobie tam zmagazynować. I też, co się też zdarza, potrafią powiększać otwór wlotowy do budki od wewnątrz, czyli od środka zaczynają wygryzać. To jest taka cecha charakterystyczna, że mamy pilcha albo jakiegoś innego gryzonia wewnątrz budki i on od środka zaczyna ten otwór wlotowy powiększać. Co zrobić, jeśli stwierdzimy pilchy u siebie w budkach? No warto pomyśleć o zawieszeniu dla nich specjalnych budek właśnie dla tych zwierzaków. To są takie charakterystyczne budki, które otwór wlotowy mają skierowany w kierunku drzewa. Jak spojrzymy sobie na nią na drzewie, no to wydaje nam się, że jest budka lęgowa, w której ktoś zapomniał otworu wywiercić, no ale on rzeczywiście jest tylko od strony drzewa i to jest specjalnie po to, żeby ptaki mniej chętnie z tego korzystały niż, niż właśnie pilchy. I to nie jest głupie, dlatego że pilchy, zwłaszcza koszatka, e, e, lubi rabować ptasie lęgi, także z budek lęgowych, może e, zjadać jaja, może też zjadać małe pisklęta, więc warto tutaj konfliktu interesu nie robić, a jeśli ma się pilchy u siebie na terenie, to warto też to jakoś uwzględnić podczas wieszania budek. Jeśli stwierdzimy, że mamy straty w budkach właśnie, bo prawdopodobnie pilchy to robią, no to warto te budki co jakiś czas przewieszać dosyć często, nawet co roku zmienić ich położenie. Chodzi o to, żeby zwierzaczki się nie uczyły za bardzo, że w tej konkretnej budce są zawsze jajka, które można zrabować. Jest to z pewnością pomocne, natomiast nie ma, przynajmniej ja nie znalazłem jakichś super skutecznych i pewnych metod zabezpieczenia budek przed tymi zwierzakami. Towarzystwo Przyrodnicze Bocian prowadziło kiedyś taki projekt, gdzie wieszało właśnie budki dla pilchów i przy okazji budki też dla ptaków zabezpieczone blachą, na podobieństwo takich zabezpieczeń, które się stosuje w dużych budkach typu E czy, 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 czy D. Z tym, że w podsumowaniu projektu podpis- opisano, jaki był sukces, jeśli chodzi o pilchy i wykorzystanie ich budek, natomiast już zapomniano do, dodać, czy sprawdziły się te zabezpieczenia z blachy, czy też nie, więc nie wiem, można próbować też takie zabezpieczenia stosować, natomiast w razie czego można też budki przewieszać i to też powinno, to też powinno pomagać, a jeśli rzeczywiście tych ataków ze strony pilchów było bardzo dużo, to warto w tym konkretnym miejscu po prostu z budek zrezygnować lęgowych, niech ptaki sobie zakładają gniazda w dziuplach naturalnych, które raczej na pewno w takim lesie będą, gdyż pilchy wymagają lasów raczej starszych, żeby w nich sobie występować, a w starszych lasach zazwyczaj dziupli naturalnych jest całkiem sporo. Tu też warto nadmienić, nie wolno walczyć z pilchami, dlatego że popielica znajduje się pod ochroną częściową, czyli tak naprawdę też nie można nic jej złego zrobić, a pozostałe gatunków, gatunki są pod ochroną ścisłą i są to zwierzaki rzadkie i zakładam, że rzadko będziemy mieli z nimi do czynienia. Kiedyś spotkałem panią profesor z Rosji, która opowiadała mi, że w miejscu, w którym ona pracuje, nie można prowadzić badań e, naukowych na budkach lęgowych, bo koszatek jest tak dużo, że rabują wszystkie lęgi z budek, bardzo szybko się tych budek uczą schematu, jak są budki powieszone, E, i to jest lipa. Natomiast no, myślę, że w Polsce, gdzie te zwierzaki w wielu miejscach już wyginęły, e, myślę, że ten problem dużym problemem nie będzie. Natomiast jeśli są pilchy, to warto się nimi też zainteresować i specjalnie dla nich trochę budek specjalistycznych powiesić.
Z większych budek, jak choćby D czy E, mogą czasem korzystać wiewiórki. Wtedy wewnątrz znajdziemy masę traw, długich fragmentów kory i gałązek. Warto w takim przypadku rozważyć powieszenie budki specjalnie dla tych zwierząt. Wygląda ona podobnie do budki dla pilchów, jest jednakże nieznacznie większa i ma większy otwór wejściowy. W dużych budkach może też zamieszkać kuna. Jej obecność stwierdzimy po śladach pazurów na zewnątrz oraz często zostawionych w budce odchodach. Te, które widać na zdjęciu, są bogate w nasiona dzikiej róży. Między nimi widać też jeszcze jeden ciekawy ślad. To wypluwka pozostawiona tu przez sowę, najpewniej puszczyka. Swoją drogą warto pomyśleć o zabezpieczeniu takiej budki, gdyż obecność kuny oraz sów w jednym miejscu może wywoływać poważny konflikt interesów.
No teraz na pewno ktoś zapłacze, że biedna kuna nie będzie miała gdzie mieszkać, ona też przecież zasługuje na dach nad głową. Według mnie kuna sobie świetnie poradzi, bo mamy ich sporo w lesie, ale osoby bardziej zatroskane odsyłam do, do Szkocji, gdzie tam wiesza się budki specjalne dla kuny, dla ochrony tego gatunku, bo tam kuna była bądź nadal jest gatunkiem zagrożonym i się chucha dmucha, żeby ją tam w lasach przywracać. Więc odsyłam tam, można sobie zobaczyć, jak taką budkę dla kuny można z-, zrobić. Natomiast budki dla ptaków są budkami dla ptaków, a kuny sobie świetnie poradzą w polskim lesie. Naprawdę kuna nie jest zagrożona i ma się doskonale, nie wymaga specjalnych zabiegów ochronnych, żeby jej pomagać.
Wróćmy jeszcze na chwilę do mojego gniazda myszy leśnych. Kiedy myszki wyprowadziły się z budki, ich gniazdo przejęły trzmiele leśne. Te stworzenia bardzo chętnie wchodzą do opuszczonych gniazd sikor lub takich, gdzie ptaki naniosły dużo mchu i z jakiegoś powodu nie ukończyły budowy lub nie podeszły do lęgu.
Niestety nie mam żadnego zdjęcia, jak wygląda gniazdo trzmieli w środku. Za to w tym roku pani Agnieszka, zresztą ta sama, która kiedyś pisała do nas w sprawie kopciuszków w dużym garażu i powstał specjalny odcinek na ten temat, wysłała mi zdjęcie gniazda właśnie kopciuszka w budce typu P, które zostało przejęte później przez trzmiele, przez nie zaadaptowane. Ono zostało troszeczkę powiększone i powstał otworek wlotowy, w którym sobie te zwierzaki wnosiły nektar do środka. Jeśli mamy taką sytuację, warto pomyśleć wiosną o budkach dla trzmieli, żeby je powiesić. Jest, są różne modele. Ja stosowałem takie, które przypominają kształtem połowę budki typu A, ale nigdy mi się nic w nich nie zagnieździło. Za to w budkach lęgowych trzmiele miałem wiele razy właśnie w gniazdach sikor, na takich suchych, suchego dużo mchu, gdzie było naniesione, to trzmiele lubiły zajmować.
I, i tam trzmiele miewałem. Co ciekawe, jeśli chodzi o budki dla trzmieli, to jest sprawa, która kiedyś była wykorzystywana i według mnie została zapomniana. I to historia z, od mojej babci już świętej pamięci. Opowiadała mi, że przed wojną jej brat zbijał z desek małe uliki drewniane, takie domki, w których w jakiś sposób osiedlał dzikie pszczoły. Ja myślę, że to chodziło o trzmiele. Skąd wiem, że chodziło o trzmiele? Otóż e, dzieciaki potem, e, jak się te trzmiele już tam miały gniazda, chodziły i słomkami podkradały im nektar ze środka. Wiemy, że miodu nie da się wyssać słomką, natomiast e, nektar już tak, taki nektar, zbiór nektaru, który jeszcze nie jest przetworzony na miód, się nazywa nakrop i właśnie taki nakrop, myślę, że dzieciaki spijały. Trzmiele nie robią miodu, natomiast nakrop zbierają w takich, no, w takich e, miseczkach jakby. I myślę, że to jest to, co te dzieciaki podkradały. Przed wojną było znane i było stosowane z innych powodów. W tej chwili wraca się do skrzynek dla trzmieli, dlatego że trzmiele zaczynają znikać i niestety to się dzieje na naszych oczach coraz bardziej. Pani Agnieszka pisze, że u niej trzmieli jeszcze jest dużo, no ale ona jest ze wschodniej Polski i tamta sytuacja jest dużo lepiej. U mnie w Gdańsku mam wrażenie, że trzmieli jest coraz mniej. Co roku w ogrodzie wyrasta mi krzak jasnoty białej, który ja zostawiam i pozwalam mu zakwitnąć, żeby sobie trzmiele mogły korzystać z nektaru. I w zeszłym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ani razu przy tym krzaku jasnoty nie widziałem żadnego trzmiela, ani pszczoły. I to jest smutne. I to jest smutne, bo zawsze je widywałem, a w zeszłym roku ich po prostu nie było. I to jest, to się dzieje na naszych oczach. Te zwierzaki znikają, więc warto o nich pomyśleć. Może kiedyś zrobimy osobny odcinek o trzmielach. Było o nietoperzach, to może zrobimy coś o trzmielach, bo to też fajna grupa zwierząt.
Trzmiele to nie jedyne błonkówki, które mogą zamieszkać w budkach lęgowych. W małych budkach często mieszkają osy, a takich od typu B w górę także szerszenie i rzadziej pszczoły miodne. Gniazda os i szerszeni są zbudowane z masy papierowej. Różnią się od siebie kolorem. Gniazdo os jest szare, natomiast szerszeni kremowo-brązowe. Spokojnie, po pierwszych mrozach wewnątrz nie ma już ich właścicieli i gniazdo takie można bezpiecznie usunąć.
Wyjątkiem są bardzo rzadkie w budkach lęgowych roje pszczół. Ich gniazda są zbudowane z wosku, więc jeśli stwierdzimy, że nie ma akurat w budce zimujących pszczół, zimującego kłębu, to można sobie taki wosk oczywiście pozyskać i budkę oczyścić. Natomiast jeśli stwierdzimy pszczoły, to budkę należy zamknąć i zostawić te zwierzaki w spokoju. Jeśli przeżyją do wiosny, a szansa, jeśli chodzi o budki lęgowe, jest dosyć nieduża, no mamy teraz łagodniejsze zimy, więc kto wie, jeśli przeżyją do wiosny, to może warto wiosną taką budkę wskazać jakiemuś lokalnemu pszczelarzowi, który by się takimi pszczołami zaopiekował, lub pozostawić je dalej w spokoju, niech sobie te pożyteczne stworzenia w tej budce żyją.
Niekiedy w budce możemy znaleźć martwego ptaka. Zdarza się czasem, zwłaszcza w okresach załamania pogody, że nocujące ptaki nie są w stanie dotrwać do świtu i umierają podczas snu. W takim przypadku wokół ciała nie zobaczymy żadnych powyrywanych piór.
Czasem martwy ptak w budce to ofiara walki o miejsce noclegowe. Jeśli doszło do walki, to oprócz zwłok jest jeszcze sporo wydartych piór. Często widać też świeże odchody zostawione przez nocującego dalej w tym miejscu zwycięzcę walki. Co ciekawe, obecność zwłok wcale mu nie przeszkadza.
Niekiedy do walki o budkę może dochodzić już w okresie lęgowym i zdarza się, że na takim gnieździe znajdziemy martwą muchołówkę żałobną czy białoszyję. Możemy być prawie pewni, że została ona zabita właśnie w wal-, w wyniku konkurencji o miejsce gniazdowe przez, przez bogatkę. Jeśli coś takiego mamy, no to warto rozważyć, czy nie dowiesić więcej budek lęgowych w tym miejscu, bo to pomaga że, temu, że ptaki po prostu nie rywalizują. Ja na przykład w swojej kolonii budek mam bardzo dużo i gęsto i nigdy nie miałem konfliktu między tymi, tymi ptakami, ba nawet zdarzało się, że na niedokończonym gnieździe sikory e, muchołówka żałobna budowała swoje gniazdo i wyprowadzała lęg i nie było z tym problemu, dlatego że nadmiar miejsc lęgowych powodował, że ptaki nie, nie potrzebowały konkurować ze sobą. Natomiast w okresie zimowym, jeśli mamy za płytką budkę lęgową, może dochodzić do rabowania ptaków nocujących przez kota, po prostu wyciąga ze środka, albo przez, przez kunę. E, łatwo to rozpoznać, otóż na dnie takiej budki będziemy mieli pełno porozrzucanych różnych piórek, tych drobnych, zwłaszcza puchowych, jakieś pojedyncze e, sterówki, lotki. E, wiele osób interpretuje to, to o, ptaszki zaczęły nosić materiał na gniazdo i niestety nie, to nie jest materiał na gniazdo i tu warto pamiętać. Ptaki, które budują gniazda, pióra najczęściej noszą na koniec jako wyściółkę, a nie odwrotnie. Zawsze jak sikora buduje gniazdo, to najpierw nosi mech, a dopiero potem robi wyściółkę z włosia, czasami jakieś piórko też tam doniesie. I większość ptaków też tak robi, że najpierw jest ta twardsza e, podstawa gniazda, a dopiero w samo wnętrze jest tym miękkim materiałem e, wypełniane, czyli, czyli piórkami. E, więc jeśli mamy pełno piórek na dnie, to są dwie możliwości. Albo budka została zrabowana przez drapieżnika i żeby to potwierdzić, patrzymy na daszek albo na tą krawędź daszka tu u góry. Jeśli tam jest przyklejonych odrobinę piórek, to mamy już pewność, że z budki został wywleczony ptak właśnie na daszek, bo tak to robią wszystkie drapieżniki, czy kuna, czy kot, wywlekają go na daszek i tam go konsumują albo wstępnie obrabiają i idą z nim dalej. Natomiast zawsze zostają tam właśnie takie pióreczka na, na, na krawędzi tego daszka i łatwo to stwierdzić. Te pióreczka się mogą, te piórka takie przyklejone do tego mogą się bardzo długo utrzymywać, jeszcze nawet parę miesięcy można stwierdzić, że budka była zrabowana przez, przez drapieżnika. Jeśli tego nie ma, to jest szansa, że w budce doszło jedynie do walki między dwoma ptakami. Jeśli stwierdzimy na przykład tam, że są świeże odchody na dnie budki, no to jest szansa, że ten, kto budkę, tą walkę wygrał, tak, bez skutku śmiertelnego dla drugiego osobnika, co jest bardzo fajne, dalej tam nocuje. Potwierdzeniem tego może być na przykład wyczyścimy sobie tę całą tą budkę, usuniemy odchody, usuniemy te pióra, patrzymy po tygodniu, jeśli pojawiły się nowe odchody, no to wiemy, że w budce dalej nocuje ptak.
Jeszcze takie zdjęcie, które kiedyś dostałem od pana Piotra z Norwegii. Budka z otworem wlotowym jak dla szpaka, pełna martwych gryzoni, ale też ptaków. Jest to spiżarnia sóweczki, która robi sobie zapasy na gorszy czas właśnie w takiej budce lub dziupli nieopodal miejsca, w którym sama mieszka.
Na koniec jeszcze taka historyjka, która przytrafiła mi się tylko raz. Otóż na zdjęciu widzicie ślimaka winniczka, który zablokował się w otworze wlotowym, próbując z tej budki się wydostać. To bardzo ciekawa y, obserwacja, no bo jak to? Wszedł do środka, potem urósł w środku i nie mógł wyjść? Odpowiedź jest dużo prostsza. To jest budka, która stała na terenie stacji ornitologicznej, e, gdzie miałem wiele budek badawczych, nisko powieszonych na słupkach. E, I któregoś razu przyjechali e, w odwiedziny jacyś ludzie do stacji razem z dziećmi. Dzieci się poszły bawić, nikt nie zwracał na nie uwagi, a dzieciaki znalazły moją budkę i znalazły winniczka. Postanowiły budkę otworzyć, a winniczka włożyć sobie do środka. E, oczywiście o całej sprawie zapomniały i na szczęście dla tego winniczka e, ja regularnie robiłem przeglądy budek, stąd go znalazłem i biedaka mogłem uwolnić. Na szczęście dla ptaków w tej akurat budce żaden ptak jeszcze nie nocował, bo gdyby nocował i za dnia go nie było, kiedy dzieci wkładały tego winniczka, mógłby wleźć do środka, w nocy silniczek by zatkał otwór i byłaby tragedia gotowa. Na szczęście nic takiego się nie zdarzyło. To też pokazuje, że naprawdę przeróżne rzeczy można dziwne znaleźć w budkach lęgowych i nie zawsze jest to łatwo zinterpretować. I tak, na pewno nie wyczerpałem tego tematu, ale na ile potrafiłem, starałem się go wypełnić, więc mam nadzieję, że to się Wam podobało, bo na dzisiaj jest to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć! E, ślady takiego porwania są bardzo... Nie, Kala, idź sobie! Kala! Nie! Kalina, idź! Nie! Spadaj! Ja też cię lubię, ale idź. No, kładź się tam. Nie będę się z tobą bawił teraz, nie. Niekiedy do walki dochodzi już w okresie lęgowym i bardzo często sikory na... Nie bardzo często. Niekiedy do walki o miejsce... Nie, Kalina, nie. Niekiedy do...